Kiedy zbliżała się premiera Resident Evil 4, hype na tę grę był ogromny. Pierwsze recenzje wersji na GameCube'a rewelacyjne. To była jedna z nielicznych gier, które chciałem kupić od razu na premierę, gdy tylko wyjdzie na PlayStation 2. Twórcy całkowicie przemodelowali serię. Dynamiczna akcja, precyzyjne sterowanie, egzotyczne w porównaniu do poprzednich części lokacje. Kiedy najbardziej zagorzali fani Residenta zobaczyli tę grę w akcji, powiedzieli: brawo Capcom, brawo. Zniszczyliście to, czym seria Resident Evil od początku była. Ale cała reszta była zachwycona. Pomysł Capcomu, żeby przy okazji czwartej części zmienić wszystko, co stanowiło do tej pory fundament serii, istotnie był szalony. Ale to nie tak, że ktoś rzucił monetą i decyzja zapadła. Albo że tak podpowiedziały słupki w Excelu. Żeby zrozumieć ideę stojącą za Resident Evil 4, trzeba poznać cały proces produkcyjny. Wystarczy spojrzeć na oś czasu. Pierwsza odsłona Resident Evil powstała w 1996 i dała podwaliny pod całą serię, a nawet pod cały gatunek gier. Reżyserem tej gry był Shinji Mikami, nazywany później ojcem serii i warto zapamiętać to nazwisko. Później w 98 zadebiutował Resident Evil 2, a jego reżyserię powierzono wtedy jeszcze żółtodziobowi, jakim był Hideki Kamiya. Zaś Shinji Mikami pełnił rolę producenta. Zaledwie rok później, w 99 pojawił się Resident Evil 3, a potem, długo, długo później, dopiero w odległym roku 2005 zadebiutował wreszcie Resident Evil 4. Dlaczego tak późno? Co działo się w latach pomiędzy? Czy istniała tylko próżnia? W żadnym wypadku. W tym czasie Capcom zalewał nas kolejnymi spin-offami Residenta, wydawanymi niemal co roku, niemal na każdą dostępną platformę. Ale na pełnoprawną, numerowaną część czwartą musieliśmy czekać aż 6 lat. Skąd taka przerwa? Żeby to wyjaśnić, musimy się cofnąć aż do części drugiej, bo to wtedy rozpoczęło się snucie planów na temat części czwartej. Resident Evil 2 okazał się prawdziwym hitem, był nawet lepszy od pierwowzoru, pobił wszelkie rekordy sprzedaży i ugruntował pozycję Residenta jako jednej z najważniejszych marek w portfolio Capcomu. Po zakończeniu prac nad tym tytułem reżyser Hideki Kamiya dostał propozycję zrobienia Residenta trójki. Kamiya był chętny, ale stawiał dwa warunki. Po pierwsze, ponieważ jego zdaniem Resident 2 wycisnął wszystko, co się dało z PlayStation 1, chciał, aby kontynuacja wyszła już na kolejną, dużo mocniejszą konsolę Sony, czyli zapowiedziane na kolejny rok PlayStation 2. Drugi warunek był taki, że gra miała się znacząco różnić od części drugiej, zarówno pod względem gameplayu, jak i samej atmosfery. Kamii marzyła się gra z dynamicznym, stylowym systemem walki. Capcom przystał na te warunki i dał mu zielone światło. Wkrótce jednak pojawiły się problemy. PlayStation 2 miało zadebiutować w 99, ale niestety szybko okazało się, że Sony nie dowiezie nowego sprzętu na czas i premiera konsoli została przesunięta na rok 2000. Co więcej, konkurencja nie spała. W 1999 zaplanowano premiery dwóch konkurencyjnych horrorów. Squaresoft zapowiedziało debiut marki Parasite Eve, a Konami szykowało prawdziwą bombę pod postacią Silent Hilla. Capcom nie chciał stracić ani pałeczki lidera w gatunku, ani zainteresowania fanów ich flagową serią, więc szefostwo firmy zleciło zrobienie aż 6 spin-offów serii Resident Evil. Jednym z nich miał być Resident Evil 1.9. Była to oczywiście robocza nazwa, a gra miała być wydana jeszcze na powoli już chylącą się ku zmierzchowi PlayStation 1, na której wciąż grały miliony ludzi na całym świecie. Reżyserem został Kazuhiro Aoyama, który pracował jako planista przy Residencie 1 i 2, gdzie odpowiadał za balans rozgrywki. Spin-off Resident Evil 1.9 otrzymał odpowiednio chudszy zespół i mniejszy budżet niż ten, jaki wydano na Residenta 2, no bo w końcu miał być to tylko spin-off. Gra miała opowiadać losy trzech najemników korporacji Umbrella i miała być nastawiona na akcję. Z drugiej strony, ze względu na krótki czas i mały budżet, twórcy musieli bazować na tym samym silniku co Resident 2, nie mieli też czasu na opracowanie dwóch scenariuszy, a tylko jeden podstawowy, no i miał być krótszy niż w poprzednich częściach. Zabrakło też kasy na animowane przerywniki filmowe, czyli tak zwane FMV. Akcja toczyła się dzień przed wydarzeniami z Resident Evil 2, dlatego w tytule było 1.9. Aoyama wolał grę nastawioną na akcję, więc szył jak mógł z tego, co miał. Dał graczom możliwość mieszania prochów do amunicji, zombiaki poruszały się niby szybciej niż w poprzedniej części, chociaż ja osobiście tego nie zauważyłem podczas rozgrywki, a ponieważ gra była znacząco krótsza, pojawiła się też możliwość wyboru ścieżek w niektórych przerywnikach. Chodziło o to, żeby wydłużyć rozgrywkę, żeby gracz miał jakiś impuls do ponownego przechodzenia tytułu. Nemesis prześladujący nas w tej grze miał za to rekompensować brak innych bossów, oprócz tej jednej larwy na cmentarzu. Na późniejszym etapie produkcji dopiero wprowadzono decyzję, aby główną bohaterką uczynić znaną z jedynki Jill Valentine, by jakoś powiązać spin-off z serią i nadać mu wiarygodności. Produkcja szła gładko, a efekty prac były dobre. Niespodziewanie więc w czerwcu 1999 roku, zaledwie 3 miesiące przed planowaną premierą, zapadła decyzja, aby rozbudować Resident Evil 1.9 do wartości poprzednich odsłon. Magnaci z Capcomu stwierdzili, że trzeba dodać też do tytułu trójkę i zrobić z tego pełnoprawny sequel. Czy twórcy byli z tego powodu szczęśliwi? Absolutnie nie. Wyobraźcie sobie, że pracujecie przy okrojonym budżecie, z okrojonym zespołem nad jakimś tam spin-offem, a nagle w którymś momencie ktoś mówi: hej, to będzie pełnoprawna część trzecia, a ty musisz się zmierzyć z legendą pozostawioną przez dwójkę. Aoyama, ale też Mikami byli przestraszeni. Gra od początku miała być uboższym krewnym głównej serii, spin-offem wymierzonym do zagorzałych fanów, a tu nagle takie oczekiwania. Ryzyko, że gra nie dorówna do sukcesu Resident Evil 2, było ogromne. Twórcy mieli zaledwie 2 miesiące na rozbudowanie gry. Sypnięto dodatkowym, niewielkim budżetem na dołożenie scenek CG, rozbudowano też niektóre lokacje, wydłużając grę o jakieś 30 minut i voilà! Gotowe, tak powstał pełnoprawny Resident Evil 3. Ostatecznie gra ukazała się we wrześniu 1999 roku i sprzedała się świetnie. Łącznie 3,5 miliona egzemplarzy, czyli mniej niż niespełna 5 milionów Residenta 2, Ale i tak było to zaskoczeniem, zważywszy na szybki proces produkcji i korzenie ubogiego spin-offu. Siłą rzeczy, tytuł, nad którym pracował w tym czasie Kamiya na PlayStation 2, przemianowano na Resident Evil 4. W międzyczasie powstawały inne gry z serii, jak na przykład Resident Evil Code Veronica na Dreamcasta, który w opinii wielu fanów powinien być prawdziwym sequelem Residenta 2, bo bezpośrednio kontynuuje fabułę Residenta 2. Gra spodobała się zarówno fanom, jak i recenzentom, ale nie sprzedała się szałowo na konsolę Segi, która już powolutku chyliła się ku upadkowi. Mniej więcej w tym samym czasie zapadła jedna ważna decyzja. Hideki Kamiya na tym etapie pracował w pocie czoła nad Resident Evil 4 na PlayStation 2, napędzany wizją stworzenia zupełnie nowej jakości. Nie chciał robić na PS2 jedynie kontynuacji Resident Evil 2 z lepszą grafiką. Chciał zrobić coś nowego, całkowicie przebudować skostniałą formułę, odejść od powolnego tempa akcji. Co więcej, miał wsparcie Mikamiego, który mówił mu, że seria potrzebuje odnowy i kolejna część nawet nie musi być horrorem. No i Kamiya popłynął. Wymyślił, że jego gra będzie się toczyć w gotyckich miejscówkach, a główny bohater będzie posiadał nadprzyrodzone umiejętności pomagające mu w walce z demonami. Gdy magnaci z Capcomu zobaczyli efekty jego szaleńczych wizji, stwierdzili, że hej, to w ogóle nie przypomina Resident Evil, ale jest zajebiste. Zapadła więc decyzja, aby wydać tę grę pod innym tytułem i właśnie tak powstał Devil May Cry. Głównym bohaterem uczyniono łowcę demonów imieniem Dante, choć początkowo protagonistą miał być Leon S. Kennedy. Devil May Cry zadebiutowało w sierpniu 2001 roku i szybko dorobiło się 2 milionów sprzedanych egzemplarzy, stając się początkiem dochodowej franczyzy. Można więc uznać, że zupełnym przypadkiem Capcom wszedł w posiadanie nowej marki, odniósł przy tym sukces komercyjny, a Kamiya sukces artystyczny. Problem był tylko taki, że prace nad Residentem 4 dalej były w lesie. W połowie 2000 roku, bo wtedy zapadła decyzja o przemianowaniu Residenta w Devil May Cry, nie chciano czekać, aż Kamiya skończy swoją grę, żeby zacząć ponownie pracę nad właściwym Resident Evil 4, więc równocześnie powołano kolejny zespół, który miał opracować Residenta 4 od zera. Tym razem jednak gra miała ukazać się wyłącznie na konsolę Nintendo GameCube. Tutaj trzeba zrobić małą dygresję i przybliżyć historię osobliwego romansu pomiędzy Capcomem a Nintendo. Bo w tamtym czasie Capcom podjął decyzję, że od tej pory wszystkie numerowane części Resident Evil będą się ukazywać wyłącznie na konsolę Nintendo. Poza tym planowano wydać też inne ekskluzywy wyłącznie na tę konsolę. W praktyce trudno wyjaśnić powód takich decyzji, w teorii chodziło o taką typowo japońską rzecz zwaną honorem.
And the other from our old friends at Capcom.
Capcom chciał podreperować swoją współpracę z Nintendo, która układała się świetnie w erze 8- i 16-bitowców, a potem została zachwiana przy okazji piątej generacji konsol, gdy żółto-niebiescy zwrócili się w kierunku Sony, które dysponowało napędem na płyty CD i dawało większe możliwości deweloperom. Capcom chciał w tym czasie podciągnąć sprzedaż wchodzącego na rynek GameCube'a, żeby ten miał szansę realnie konkurować z PlayStation 2. Na efekty tych decyzji nie trzeba było czekać długo. W 2002 roku na GameCube'a ukazały się dwie części serii z zombiakami: Resident Evil Zero Czyli prequel jedynki, który początkowo był opracowywany jeszcze z myślą o Nintendo 64, a także remake Resident Evil z 96 roku, którego reżyserem ponownie został sam Shinji Mikami. Pierwsza gra spotkała się z mieszanym przyjęciem, nawet fani kręcili nosem na różne dziwne rozwiązania, jak rezygnacja ze skrzyni do przechowywania broni i przedmiotów. Z kolei remake Residenta 1 był powszechnie chwalony, ale koniec końców sprzedaż obydwu tytułów była raczej poniżej oczekiwań. Była to taka pierwsza czerwona flaga, że być może skupienie się wyłącznie na GameCube nie jest najlepszym pomysłem, ale Mikami miał inną teorię. Umiarkowany sukces nowych odsłon jeszcze bardziej utwierdził go w przekonaniu, że seria potrzebuje gruntownej odnowy, ale nie aż takiej jak w przypadku Devil May Cry.
Whoa, slow down, babe.
Listopad 2002. Nintendo zorganizowało konferencję GameCube New Game Announcement Meeting, na której zaprezentowano tzw. Capcom 5, czyli 5 gier zmierzających na konsolę Nintendo. Były to Viewtiful Joe, Killer 7, Dead Phoenix, PN03, no i najbardziej wyczekiwany Resident Evil 4. Pierwszy 80-sekundowy zwiastun Residenta 4 ukazywał Leona, przemierzającego jakiś statek powietrzny i strzelającego do niewidocznej istoty. Potem akcja pokazywała zamek, a przeciwnikiem Leona był Czarny Rój. Nie podano daty premiery. Reżyserem gry został autor grafik przy tłach w Resident Evil 3 Nemesis. Mikami tylko nadzorował produkcję. Kolejny raz, kiedy świat usłyszał o Residencie 4, to maj 2003 i targi E3 w Los Angeles. Na tym wydarzeniu pokazano kolejny zwiastun Residenta 4. Zgromadzona publiczność znowu zobaczyła Leona, tym razem przemierzającego jakąś mroczną posiadłość, prześladowanego przez postać z hakiem. Całości towarzyszyła dziwna, halucynogenna niebieska poświata. To właśnie halucynacje miały być motywem wiodącym w grze, a Leon miał się mierzyć z czymś, co wymykało się racjonalnemu myśleniu. W praktyce jednak rozwiązania wymyślone przez twórców okazały się zbyt wymyślne jak na ograniczone bądź co bądź moce przerobowe GameCube'a. Koniec końców ta wizja została porzucona i halucynogenny wątek nigdy nie wypłynął dalej niż poza wspomniane targi E3. Mikami miał problem. Przyszłość Resident Evil 4 znowu stała pod znakiem zapytania, podobnie jak jego reputacja jako ojca marki. Ostatecznie sam postanowił przejąć stery, po raz trzeci wchodząc w buty reżysera, i sam zajął się dalszym kierowaniem produkcją. Stwierdził, że poza nim nikt nie będzie w stanie dowieść tej gry do końca. Trochę to megalomańskie, ale cholera, miał rację. Styczeń 2004. Konferencja Gamers Day w Las Vegas. Po 7 miesiącach ciszy Capcom zaprezentował nowy fragment Resident Evil 4 już spod batuty Mikamiego. Motywy ukazane w zwiastunach z 2002 i 2003 poszły do kosza. Zamiast tego główny bohater zmagał się z przeciwnikami w jakiejś europejskiej wiosce. Akcja działa się w biały dzień. Kamera dynamicznie wędrowała za jego plecami, a zombiaki, które nawet nie były zombiakami, potrafiły krzyczeć coś po hiszpańsku. Leon, wyraźnie starszy niż w Residencie dwójce, tym razem był agentem na usługach amerykańskiego rządu, który miał za zadanie ocalić córkę prezydenta z rąk tajemniczego kultu. Było jasne, że ta gra wywróci do góry nogami porządek ustanowiony w serii. Przez cały rok 2004 Capcom pracował nad Residentem 4, podrzucając co jakiś czas nowe fragmenty albo grywalne poziomy. Wreszcie w styczniu 2005 gra zadebiutowała na GameCube. Wszystkie zapowiedzi o gruntownym przemodelowaniu serii były prawdziwe. Inny setting, inne sterowanie, inne tempo gry. Oprócz wspomnianej hiszpańskiej wioski, Leon eksplorował też ponure zamczysko i zindustrializowaną wyspę. Mógł rozbudowywać inwentarz o kolejne bronie dzięki dziwnemu sprzedawcy, który pojawiał się w losowych miejscach. Pojawiły się Quick Time Events, które na tamte czasy były prawdziwym sztosem. Resident 4 okazał się hitem, zewsząd zbierając wysokie oceny. Sprzedał się w liczbie ponad 1,5 miliona egzemplarzy na GameCube'a, co okazało się rewelacyjnym wynikiem jak na możliwości sprzedażowe tej konsoli. No ale właśnie, można było wyciągnąć nawet więcej, gdyby gra ukazała się na najpopularniejszą konsolę tego okresu, czyli PlayStation 2. I tak też się stało. Capcom już wcześniej podjął decyzję, że Resident 4 ukaże się również na konsolę Sony. Tłumaczono, że tego wymagają akcjonariusze, że takie są oczekiwania klienteli. Ludzie, którzy kupili GameCube'a wyłącznie dla Residenta 4, musieli być wkurzeni. Niemniej wkurzony był sam Shinji Mikami, który jeszcze 3 lata wcześniej zapowiadał z pełną powagą, że czwarta odsłona Residenta nigdy nie wyjdzie poza GameCube'a, a jeśli tak się stanie, to ten popełni harakiri. Historia pokazała, że Resident 4 jednak ukazał się na inne sprzęty, ale Mikami, choć bardzo z tego powodu niezadowolony, na szczęście nie spełnił wcześniej złożonej obietnicy. W październiku 2005 roku Resident 4 zadebiutował na PlayStation 2. Ponieważ GameCube był mocniejszą konsolą, nie obyło się bez kilku kompromisów. Gra miała mniej szczegółową grafikę, nieco stłumiony dźwięk i przerywniki filmowe, które nie były renderowane w czasie rzeczywistym, ale mimo to port był bardzo chwalony. Tytuł ten sprzedał się w liczbie 2 milionów egzemplarzy, co w połączeniu z wcześniejszą sprzedażą na GameCube'a sprawiło, że tak oto Capcom wyprodukował swoją najbardziej dochodową grę szóstej generacji konsol. I tak właśnie wyglądał proces powstawania Resident Evil 4. Najpierw planowany z myślą o PlayStation 2, ostatecznie ewoluował w Devil May Cry. Później jako gra, w której bohater mierzy się z rojem, jakimiś nadprzyrodzonymi siłami, aż wreszcie z halucynacjami, co okazało się zbyt zaawansowanym projektem jak na ówczesne czasy. Wreszcie jako gra osadzona w hiszpańskiej wsi, którą znamy do dzisiaj. I chociaż Resident 4 nie jest najlepiej sprzedającą się częścią serii, bo ten tytuł należy do wydanego później Resident Evil 5, to jednak jest to gra, która doczekała się nieskończonej liczby reedycji. Właściwie na przestrzeni lat niemal co roku dostajemy jakiś port, remaster czy remake i tak od 20 lat. Nieźle, jak na grę, która początkowo miała być na wyłączność dla jednej konsoli. Przygotowując ten materiał w większości korzystałem z książki Itchy Tasty, nieoficjalna historia Resident Evil, którą z tego miejsca polecam nie tylko fanom serii. A jeśli taka kronikarska forma Ci się podobała, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję. Będzie to dla mnie sygnał, żeby podobne treści tworzyć w przyszłości. Do następnego!